Dobra wiadomość ze świata kultury. Po wielotygodniowej przerwie wywołanej pandemią Biuro Wystaw Artystycznych i Galeria Sztuki WINDA otwierają swoje drzwi dla zwiedzających.
Otworzymy niestety tylko galerie dla indywidualnych zwiedzających, bo wszystkie nasze formy działalności, które polegają na gromadzeniu się ludzi, więc wernisaże, różnego rodzaju spotkania, wykłady, fotorelacje z podróży, które bardzo często się u nas odbywały i wszystkie zajęcia edukacyjne niestety nie będą mogły się odbywać, dopóki nie minie całkowicie zagrożenie.
Obie placówki otrzymały pozytywną opinię służb sanitarnych i przy zachowaniu zasad bezpieczeństwa wznawiają działalność wystawienniczą. Galeria Sztuki WINDA w Kieleckim Centrum Kultury otwarta została w czwartek 7 maja, a Biuro Wystaw Artystycznych na swoje nowe wystawy zaprasza od piątku 8 maja.
W wejściu na pewno każdy będzie musiał wydezynfekować dłonie, oczywiście zwiedzanie w maseczkach. Jak już powiedziałam, ścisły kierunek zwiedzania, tak żeby nie tworzyły się zatory i kolizje, żeby się ludzie nie mijali, tylko chodzili wszyscy w jednym kierunku. Kupiliśmy również ozonator i będziemy przed otwarciem galerii ozonować przestrzenie, aczkolwiek one prawdopodobnie wirusa nie niszczą, ozon, ale jednak inne bakterie, które mogłyby zagrozić w jakiś sposób naszym gościom.
Zwiedzanie odbywać się będzie tylko indywidualnie w maseczkach, a pracownicy galerii zostaną wyposażeni w przyłbice i rękawiczki.
Mamy to szczęście, że galeria jest nowa, bardzo przestrzenna, więc nawet kilkanaście osób może zwiedzać, nie stykając się ze sobą, bez kolizji ze sobą. Wystawy mamy gotowe. Już od 12 marca miał być wernisaż, więc zamknęliśmy 2 dni przed wernisażem, świeże, gotowe, bardzo interesujące, więc myślę, że ci, którzy są spragnieni zobaczenia czegoś nowego, pięknego, zetknąć się z prawdziwą sztuką, z przyjemnością do nas przyjdą i naprawdę będą mogli się czuć bardzo bezpiecznie.
Dni i godziny otwarcia zarówno Biura Wystaw Artystycznych, jak i Galerii Sztuki WINDA nie uległy zmianie.